Czy mogę pomóc?
Halo, dzień dobry. Ja dodzwoniłam się do Media Markt.
Do ogólnopolskiej infolinii Media Markt, jak mogę pomóc?
Proszę pana, ja kupiłam u was laptop.
Dobrze.
I ja jak go włączam, to ja mam, coś się ładuje. I już tak jest od 2 dni.
Dobrze, jakie to jest marki laptop?
To jest laptop Asus.
Dobrze, to jeżeli to jest jakikolwiek problem z tym laptopem, to ja mogę podać numer do producenta i tam można się zgłosić, tak? W ramach reklamacji.
Ale ja kupiłam laptop u was. To co ja im powiem?
Znaczy, no tam można po prostu zgłosić, tak? Jeżeli jest jakaś szkoda albo jest uszkodzony ten produkt.
Ale ja nie mam, proszę pana, paragonu. Ale te panie mnie pamiętają w sklepie, bo ja z nimi rozmawiałam.
Okej, no to wtedy zapraszam do marketu i w markecie można pójść do punktu z usługami. No i tam jest też punkt serwisowy, w którym można skorzystać z usługi naprawy.
Ale ja, proszę pana, nie jestem z Warszawy, a byłam w Warszawie i tam kupiłam. Ja mam 400 kilometrów.
Można udać się do najbliższego marketu. Można udać się do najbliższego marketu.
To nieważne, w którym mieście.
Nie, można udać się do najbliższego marketu.
Ale ja nie mam, proszę pana, paragonu. To powiedz, o co pani zwariowała?
Nie, wystarczy udać się do najbliższego marketu i tam można zgłosić się do punktu serwisowego. No i tam będziemy po prostu taką usługę, gdzie pomożemy gdzieś tam w naprawie, no nie?
Ale za darmochę?
Nie.
No to panie, ja kupiłam u was laptop, on po tygodniu nie chodzi. To co ja mam, kurwa, z nim zrobić? Ja mam płacić teraz za naprawę? Wy mi sprzedaliście chuj nie laptop, panie kochany, i ja mam teraz znowu wydawać swoje pieniądze, żebym ja mogła pograć w pasjansa na laptopie.
Jeżeli nie ma paragonu. A w jaki sposób pani płaciła?
Gotówką płaciłam, panie kochany, gotówką, bo ja nie trzymam pieniędzy w banku, bo mnie kiedyś okradli.
No okej, no to jeżeli to było opłacane gotówką, to ja tutaj nie jestem w stanie pomóc, bo